Tor się cały czas otwiera, jest coraz bardziej przyczepniejszy i trzeba właśnie dobre zmiany robić co do tego toru. No i szpryca też jest ciężka, więc trzeba na to uważać. Maciek jest bardzo szybki, więc jak wiedziałem, że jak będzie z przodu, to będzie ciężko go gonić. O dziwo czułem, że miałem prędkość taką, żeby się z Maćkiem pościgać. Robiłem błędy oczywiście na torze, bo czasami jechałem za wąsko. Natomiast udawało mi się w miarę przecinać te szpryce.
Zawsze iskrzy w tych spotkaniach i w Lesznie, i we Wrocławiu, więc na pewno zacięty mecz. No, chłopacy tutaj z mojej drużyny coś widać, że gryzie. Ja jestem w jakichś takich delikatnych tarapatach po moich pierwszych dwóch biegach, ale faktycznie ten tor jest świetnie przygotowany i do ścigania. Trzeba wydłużać motocykle. Ja właśnie miałem dość krótkie i było czuć, że ten start był dobry, a po tej trasie właśnie było brak płynności.
Yeah, to be honest, I haven't done anything.
Bardzo się cieszę, jest to mega przyjemny tor do jazdy. Pamiętam swoje popisy tutaj jeszcze jako nieopierzony junior w 2018 bodaj roku. Nic nie zmieniłem. Jestem sam zaskoczony, ale świetnie mi tutaj się jedzie i to po prostu widać. Musimy obserwować, bo to nie jest wszystko takie proste. Ta nawierzchnia wciąż się zmienia i jednym razem można śmigać pod płotem, ale oczywiście musimy być czujni, bo po równaniach może być ta nawierzchnia zagarnięta.
The boys are always working hard and don't get
Ci, którzy myśleli, przepraszam, że to powiem, że pojechałem na wakacje powypoczywać, oczywiście też to było. Zrobiłem na rowerze 400 kilometrów, wspinałem się, biegałem i cały czas trenowałem, poświęcałem temu wiele godzin i to nie jest tak, jak ludzie sobie myślą, to kwestia wyjaśnienia.
Te 5 punktów myślę powiedzieć, że jest ok, ale czułem po sobie i też jestem dzisiaj bardzo szybki, że w tym moim drugim starcie mogłem ten punkcik urwać i w tym wyścigu 12, gdyby ten start wyszedł lepiej, gdybym go trochę tak nie zepsuł, to myślę, że byłbym w stanie z Danielem powalczyć, bo naprawdę jestem dzisiaj bardzo szybki. Przytrzymałem gaz, ale było widać, że na końcu proste jednak Daniel jechał w tym pośrodku torów nasypanym i zyskał więcej tej prędkości niż ja przy tym krawężniku, no jednak tam jest więcej tego materiału, jest szybciej. Zdajemy sobie sprawę, z kim jedziemy, bardzo dobrych zawodników Sparta ma, więc no, trzeba sobie zdawać sprawę, ale też nie można się poddawać, trzeba walczyć do końca.